Rasistowskich, ksenofobicznych, a w szczególności do Żyda ukrywającego się na terenie Norwegii, pana Gawła. Panie Gaweł, czy Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich, Ksenofobicznych i pan jako Żyd, panie Gaweł, godzi się na to, żeby ten przestępca Netanyahu mordował na terenie Palestyny, a w tej chwili Iranu, dzieci i ludność? Panie Gaweł, czy pan, panie Gaweł, złożył już zawiadomienie do Trybunału w Hadze przeciwko temu przestępcy zwanemu Netanyahu? On taki premier jakiś Izraela, o tej szef banda izraelska mordująca w Gazie dzieci. Panie Gaweł? Czy pan, panie Gaweł, z panem Dulkowskim i z tym całym ośrodkiem złożyliście już według tego rasisty Netanyahu zawiadomienie do Trybunału? Jestem bardzo ciekaw, panie Gaweł. Mam naprawdę wielką ciekawość, czy pan, panie Gaweł, swojego brata Żyda z Izraela, Netanyahu, już zgłosił tego przestępcę? A może pan, panie Gaweł, bo pan też Żyd, panu nie pasuje, nie wypada, panie Gaweł, z panem Dulkowskim powiadomić Trybunał w Hadze? A może trzeba zdelegalizować ośrodek zachowań rasistowskich, ksenofobicznych, bo on tak może, proszę państwa, wybiórczo traktuje te sprawy związane z ksenofobią i rasizmem, a największy rasista Netanyahu z Izraela morduje w biały dzień, zrzuca bombę, ale to jego dobra bomba. Nie, pewnie Gaweł powie, że to jego dobra bomba, tak? A może pan Rybak napisze, Marcin Rybak napisze Wyborcza, że Bustowski chce teraz tego rasistę, tego ksenofoba, tego ludobójcę Netanyahu postawić przed Trybunałem w Hadze. Bo to niedobra rzecz mówić, że Żydy to mordercy. Niedobra rzecz. Niedobra. Polski rząd też, proszę państwa, on niedobra rzecz mówić, on flaga nie wieszać. Palestyńska nie można wieszać. No bo przecież jak oni mogliby na swoich braci, z którymi palą świece chanukowe w Sejmie, powiedzieć, że Netanyahu to jest zabójca i morderca, ludobójca, morderca dzieci.
Bardzo bym prosił, żebyście to rozpowszechniali, udostępniali. I oczekuję, panie Gaweł, że opublikuje pan na stronie Ośrodka Monitorowań Zachowań Rasistowskich, Ksenofobicznych zawiadomienie do Trybunału w Hadze i ONZ-u o zbrodniarzu i konieczności postawienia tego zbrodniarza przed Trybunałem w Hadze za ludobójstwo, za morderstwa, które dopuścił się w Gazie na Palestyńczykach, a dziś zaatakował Iran. To jest właśnie ta wasza żydowska rodzina. Kochająca się żydowska. No ale pan Gaweł, ja mówię z pełną odpowiedzialnością, bo pan Gaweł pisze do sądu rejonowego w Jeleniej Górze, że on chce być oskarżyciel posiłkowy w sprawie mojej, ponieważ on z pochodzenia jest Żydem. Skoro jesteś Żydem i takim jesteś porządnym Żydem, panie Gaweł, to ja oczekuję, że pan podejmiesz kroki. No po to chyba w statucie macie kwestie związane z rasizmem. A największym rasistą i faszystą jest na dzień dzisiejszy w świecie Nataniachu. Wasz przywódca, wasz premier z Izraela, no czyli twój brat, panie Gaweł, Nataniachu. Pozdrawiam.